Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku, gdzie wracamy do bitew dwa na dwa. Dawno nie robiłem, jestem ciekawy. Ostatnio dostawaliśmy dosyć, z tego co pamiętam, ostro wciry. No i te bitwy dwa na dwa jakoś nam nie wychodziły. Co będzie dzisiaj, co w Bożą Środę nam los przyniesie, zaraz zobaczycie. Ale przed tym oczywiście informacyjnie trzy koski cały czas dla wpłacających z moim kodem na Casehugu są dostępne, jeszcze tutaj nikt nie zgarnął. Ta kosa, no to już tutaj naprawdę, o w sumie no dosyć długo jest tutaj, no dosyć długo w sumie, o, o Wigilię ją założyliśmy równo, więc troszeczkę ona już tu jest, ale dodatkowo widzę w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie tutaj w tym miejscu pisać mój kod, adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu do trzydziestego stycznia. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dzisiaj odcinek, widzowie, stricte bitewny. Stricte bitewny, tylko że bitwy dwa na dwa. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Piękny tutaj podział, będę z moim sojusznikiem dzielił się drogimi skinami, mam nadzieję. A zaczniemy tutaj sobie przygodę, wiecie od czego? Jest tutaj Tiger, yy, o tu jest Tiger, tu jest Tiger. Pierwsza bitwa. Niech będzie rozgrzewkowa, czterech graczy, klasyczny, antyterroryści. Dajmy sobie tutaj isamu na początek i resztę losowych i lecimy z koksem. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No i tu właśnie muszą nam lecieć koski. Tak jak isamu, jedna kosa już wyleciała. Potrzebujemy tutaj masę kosek. Mam nadzieję, że ja tutaj zaraz wspomogę kolejną drugą koseczką. Jak na razie skinami zwykłymi nas gonią, więc... No, druga kosa jest skazana i isamu tu robi robotę. Druga kosa. Aha. No i po bitwie, no i po bitwie, no i po bitwie. Tiger Knife w formie, nie? Battle Knife wypadł tutaj dla chłopa. A, szkoda, szkoda. Ale ostatnio ta skrzyneczka mnie do siebie bardziej przekonuje. Jeszcze raz sobie tutaj założymy bitwę. Jeszcze raz tą skrzynią. Po raz drugi. Spróbujmy tutaj swoich sił. Znowu ten poker. Nie wiem, czy znowu Buła też nie. Nie wiem, czy Buła tam wcześniej był, czy nie. W każdym bądź razie dobry początek jak zwykle, ale koniec już troszeczkę gorszy. Zobaczymy, jak będzie teraz. Mam nadzieję, że teraz ja coś potrafię, bo w tamtej bitwie totalnie nic mi nie leciało. I troszeczkę mnie to wnerwia, bo tutaj też totalnie nikomu nic nie leci. No i jest pierwsza osoba, która dropi z kosę, to Buła. Wykorzystuje tą lukę, gdzie praktycznie nikt nic nie trafia. O, jest kosa tutaj dla nas, ale cały czas i tak mimo tego mają przewagę. Jeszcze druga kosa, no nie, no co się dzieje? I trzecia kosa.
Oj, widzę, że chyba w bitwach dwa na dwa totalnie nic się nie zmieniło. Jak nie mieliśmy szczęścia, tak cały czas nie mamy szczęścia. Ja pierdzielę, naprawdę, staram się lubić te bitwy dwa na dwa i s- lubię ten tryb, ale przez to, że nie mogę nic wygrywać, no po prostu... Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, nie? No naprawdę ja nie mam pojęcia. To jest kurwa dosłownie jakaś klątwa. Dobra, kolejną bitwę już musimy wygrać. Isamu. Dobra, niech będzie już ten isamu. O, dobra, Batiego daliśmy. No to niech... No tak, mia tak miało być w takim razie. Tak miało być. Przez przypadek Bati tutaj został dodany. No niech będzie, niech będzie. Lecimy. Tutaj kolejna skrzynia, gdzie kosy lecą jak popierdzielone. I znowu mi nic nie leci. Znowu nasi oponenci cały czas trafiają lepsze skiny. No cały czas trafiały lepsze skiny. Dobra, no nie, nie, no nie wiem. No po prostu nie wiem. Wy to widzicie? Czy wy to widzowie widzicie? Bo to jest po prostu... To jest chore, nie? Ja pierdzielę. No powiem tak. To chyba są jakieś rekordowe wygrane na moich przeciwników, nie? Ja nie wiem, co tu się dzieje dzisiaj. Znaczy wiem, co się dzieje, no jestem klasycznie dymany na bitwach dwa na dwa i nic nie mogę wygrać, no to tu się nic nowego nie dzieje. O Boże drogi, ja nie wiem, ja nie wiem, dobra. Szkoda, że nie ma statystyki, ile bitew dwa na dwa wygrałem, ile przegrałem, bo naprawdę myślę, że dla mnie mogłaby to być bardzo ciekawa statystyka. Bo obstawiam, że ja chyba... Ty patrzcie to, równo, równo na bitwę mamy ostatnią. Na równą bitwę mamy ostatnią. Wiecie co, ja bym... Ja chyba nawet bym, kurde, sam chciał przeliczyć, ile ja bitew dwa na dwa wygrałem, a ile przegrałem, nie? To jest naprawdę bardzo ciekawe. O proszę, i teraz te tańsze skrzyneczki nam tutaj sypią, ale... No sypią, sypią ładnie, ładnie, ładnie. Elegancko, elegancko, elegancko. Odpalony, adiksoon odpalony. Tylko wiecie, teraz żeby odkuć to, co my straciliśmy, to ja nie wiem, co tu by musiało się na tym odcinku dziać. A jeszcze dodatkowo czekajcie, bo my tej bitwy nie wygraliśmy. Ja jeszcze tutaj, ja już mówię, jakbym tą bitwę wygrał, ale tutaj jeszcze sporo skrzyneczek do końca. I jeszcze może się sporo wydarzyć.
Nie mam słów, nie. Nie mam słów. Wygrywamy to. Wygrywamy. Nie mam po prostu słów, co tutaj się wydarzyło. Po prostu to jest jakaś kurde parodia, nie? To jest po prostu jakaś parodia. O kurwa. O kurwa. Ty. Dobra. Dobra. Big Dick back to the town. Let's go. Dawać mi shadowy. Gdzie są shadowy? Shadowy, shadowy, shadow, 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 shadow tu. Big Dick back to the town. To jest ostatnia deska ratunku w tym odcinku. I szczerze, szczęśliwa trzynastka. Szczęśliwa moja trzynastka. Lecimy. Poproszę, poproszę koski. Hurtowo. Pięknie. Pierwsza kosa. Idealnie. Leci. Lecimy dalej, lecimy dalej. Nie zatrzymuj się. Wychodzimy na prowadzenie. Druga kosa teraz. Jadymy. I teraz trzecia. Oj, oj, oj. Prowadzenie jeszcze jest, ale potrzebujemy tej trzeciej. Potrzebujemy trzeciej i dostajemy trzecią. Pięknie, pięknie. Jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze musisz. Stevie nas zaczyna gonić. Kurde. Dawaj teraz. Kosa. Rani kosy nie dostał. Teraz musimy, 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 musimy. No jest kosa! Za tysiaka! No. Ja pierdzielę. Stevie, blisko jest Stevie. Dwie skrzynie, dwie skrzynie. To jest do wygrania. Dobra, mamy. Ja pierdzielę, mamy. Mamy? Mamy. <laughs> Nie wierzę! Co? Nie, nie, jak my, jak my zrobimy comeback, jak my zrobimy comeback, to to będzie... Dobra, robimy to. Widzowie, robimy to. Robimy comeback. To jest comeback. Comeback is real. Comeback is fucking real. Let's go. Robię z tymi. Ja pierdzielę, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Ostatnia bitwa dwa na dwa i jedna niech będzie wygrana. Dobra, isamu, ja cię proszę. Od początku ze mną jesteś, to do końca bądź. I wygrajmy po prostu tą, je, y, tą bitwę. Ja pierdzielę, nie. No lepszego początku chyba nie mogliśmy sobie wymarzyć. Dobra, lecimy, lecimy, nie zatrzymujmy się. Boże! Proszę.
Zero na koncie, praktycznie. Tylko bonusowe skiny nas uratowały. Znaczy... Kurde, wypluwaj te słowo, jeszcze nic nie nas nie uratowało, jeszcze nas nic nie uratowało. Ale jest bliska droga do tego, bo naprawdę ta bitwa idzie bardzo dobrze. Bardzo dobrze idzie. Jeszcze potrzebujemy jakiejś jednej drogiej kosy, bo tutaj w sumie różnica nie jest jakaś mega ogromna. Ładnie, ładnie. Isamu teraz pompuje, ale musimy dla Isamu pomóc. Adiksoon, dropnij coś. Dobrze, kosa. Fejdzik, okej. Ale jeszcze droższą, tak za dwa kafle jakbym dropnął coś. Dobra. I tutaj na całe szczęście nic nie trafiają takiego konkretniejszego. No jest, prze-, mamy przewagę, mamy przewagę, no mamy tu przewagę. Dawaj. No jeszcze coś dla mnie, jeszcze coś dla mnie, jakbym tu coś dorzucił od siebie, no. Kurde, zaczynają tutaj lecieć troszeczkę, lecieć tu chłopaki zaczynają. Joj, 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 nie, proszę. No, ostatnia. Nie wierzę. Jaki comeback. Nie wierzę w to. Nie wierzę po prostu w to, co... I tak szybko, jak możecie wygrać, pamiętacie widzowie, tak szybko możecie przegrać. U, tutaj się to, co się wydarzyło, to ja nie mam pojęcia. Dziękuję wam ślicznie widzowie, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa, kocham was. Legendarny comeback. Nara.